Dziś zapraszam Was na testy sześciordzeniowego i dwunastowątkowego Ryzena pięć tysięcy sześćset X. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na testy Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset X. Jak mówiłem wcześniej, sześć rdzeni, dwanaście wątków, T D P na poziomie sześćdziesiąt pięć watów i maksymalne taktowanie w booście cztery i sześć dziesiątych gigaherca. W przeciwieństwie do Ryzenów siedem i dziewięć ten procesor posiada chłodzenie boksowe dorzucone w komplecie. Porównam go dzisiaj do procesora Ryzen pięć trzy tysiące sześćset. Ja wiem, że jest on następcą trzy tysiące sześćset X, ale nie ukrywajmy, że jednak procesor bez dopisku X był o wiele częściej i chętniej kupowanym procesorem, dlatego też taki, a nie inny wybór. Oraz do Intela i pięć dziesięć tysięcy sześćset K, także sześć rdzeni i dwanaście wątków. Będą również testy po O C obydwu tych procesorach, czyli Intela i Ryzena pięć tysięcy sześćset X, jak i w podsumowaniu odniosę się do wydajności pomiędzy Intelem dziesięć tysięcy siedemset K, jak i Ryzenem siedem trzy tysiące siedemset X. Wszystkie testy przeprowadzone były na tych samych modułach pamięci, zarówno na platformie Intela, jak i A M D. G-Skill Trident Z R G B, taktowanie trzy tysiące sześćset megaherców i opóźnienia C L szesnaście szesnaście szesnaście, karta graficzna M S I Gaming X Trio R T X trzy tysiące osiemdziesiąt i dodam jeszcze, że ten procesor, jak i wszystkie pozostałe Ryzeny w tym teście chłodzone były kulerem Be Quiet Pure Loop trzysta sześćdziesiąt. Na początek kilka benchmarków syntetycznych obrazujących wydajność w zastosowaniach profesjonalnych. Do tego test praktyczny w Adobe Premiere Pro, renderowanie sekwencji, jak i testy w siedmiu grach, takich, które oczywiście leżą na procesorze. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na wyniki testów. Na początek Cinebench R dwadzieścia. W teście na wydajność pojedynczego rdzenia Ryzen pięć tysięcy sześćset X wyprzedza trzy tysiące sześćset o ponad dwadzieścia cztery procent i o dwadzieścia trzy procent Intela dziesięć tysięcy sześćset K. Ten sam benchmark, z tym że test na wielowątkowość. Tutaj odpowiednio mamy dwadzieścia procent większą wydajność względem Ryzena trzy tysiące sześćset i prawie dwadzieścia cztery procent w porównaniu do Intela i pięć. Kolejna Geekbench, gdzie potwierdzają się wyniki z poprzedniego benchmarka i tak w wydajności pojedynczego rdzenia nowy Ryzen odjeżdża R pięć trzy tysiące sześćset o dwadzieścia siedem procent i Intelowi o dwadzieścia pięć procent. W wydajności wielowątkowej przewaga nad Ryzenem trzy tysiące sześćset to dwadzieścia procent i prawie dwadzieścia jeden procent nad Intelem dziesięć tysięcy sześćset K. W benchmarku Corona obrazującym renderowanie sceny trzy D Ryzen pięć tysięcy sześćset X nie daje szans swoim rywalom i wypada o ponad trzydzieści jeden procent lepiej od Ryzena trzy tysiące sześćset i dwadzieścia osiem procent lepiej względem Intela i pięć. W Blenderze nowy Ryzen dość mocno, bo o siedemnaście procent odjeżdża starszej jednostce, aczkolwiek nad Intelem notuje już tylko dziewięć dziesiątych procenta przewagi.
I na koniec renderowanie sekwencji w Adobe Premiere Pro. Jak wiadomo, program ten lubi wysokie taktowanie jednostki centralnej i Ryzen pięć tysięcy sześćset X radzi sobie tutaj bardzo dobrze, wyprzedzając R pięć trzy tysiące sześćset około dziewięć procent i Intela dziesięć tysięcy sześćset K o prawie jedenaście procent. Przejdźmy teraz do gier. W Far Cry New Dawn Ryzen pięć tysięcy sześćset X wygrywa ze starą R pięć o dwadzieścia jeden procent i z Intelem i pięć o ponad cztery procent. W Ghost Recon Breakpoint różnica pomiędzy Ryzenami utrzymuje się na tym samym poziomie co poprzednio, a przewaga nad Intelem dziesięć tysięcy sześćset K zmniejsza się do półtora procent. Metro Exodus po raz kolejny pokazuje możliwości Ryzena pięć tysięcy sześćset X, który wypada lepiej względem trzy tysiące sześćset o dwadzieścia procent i lepiej w porównaniu do Intela i pięć o delikatnie ponad dwa procent. W Wiedźminie trzy pięć tysięcy sześćset X masakruje wręcz starszą R pięć o trzydzieści siedem procent i wyprzedza Intela dziesięć tysięcy sześćset K o prawie dziesięć procent. W Kingdom Come Deliverance mamy już dwadzieścia dziewięć procent przewagi nad Ryzenem trzy tysiące sześćset i prawie trzy procent nad Intelem, a dodam tylko, iż tutaj Intele zazwyczaj wypadały sporo lepiej od procesorów Ryzen. W C S G O mamy prawdziwą rzeź i tak Ryzen trzy tysiące sześćset przegrywa o czterdzieści dziewięć procent i Intel o czterdzieści dwa procent. Na koniec Shadow of the Tomb Raider. Tutaj odpowiednio mamy dwadzieścia osiem procent przewagi nad Ryzenem trzy tysiące sześćset i pięć procent nad Intelem dziesięć tysięcy sześćset K. Zerknijcie teraz na wykres z poborem prądu, tyczy się to całej platformy, a pomiar dokonany został w benchmarku Blender. I tak platforma z Ryzenem pięć tysięcy sześćset X pobierała sto czterdzieści dwa waty, czyli piętnaście watów mniej względem Ryzena trzy tysiące sześćset i czterdzieści siedem watów mniej względem Intela dziesięć tysięcy sześćset K. Temperatury Ryzena pięć tysięcy sześćset X, pomiar także dokonany został podczas przebiegu w benchmarku Blender, wynosiły pięćdziesiąt dziewięć i jedna dziesiąta stopnia, czyli delikatnie chłodniej od Ryzena trzy tysiące sześćset. Jeżeli chodzi o maksymalne taktowanie pojedynczego rdzenia w booście, to wyniosło ono cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt megaherców, czyli pięćdziesiąt megaherców więcej od tego, co deklaruje producent. I bardzo często w grach widziałem takie wartości na wszystkich rdzeniach. Jeżeli chodzi o możliwości O C tego procesora, to udało mi się uzyskać stabilnie cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt megaherców na wszystkich rdzeniach z napięciem jeden przecinek siedem wolta. Wprawdzie byłem w stanie zbootować się do Windowsa przy cztery przecinek osiem gigaherca, ale nie było to niestety stabilne nawet po dużym podbiciu napięć. Ciekawa sytuacja, jeżeli chodzi o pamięci RAM. I tak jak na Ryzenach siedem i dziewięć mogłem ustawić spokojnie taktowanie trzy tysiące osiemset megaherców, tak aby dzielnik ustawiony był jeden do jeden do jeden, tak w tym przypadku maksymalnie trzy tysiące siedemset trzydzieści trzy megaherce C i opóźnienia C L czternaście, czternaście, czternaście. Nie mam pojęcia, czy zawinił tutaj kontroler pamięci w procesorze, czy też być może winna jest płyta główna, dokładnie niedopracowany BIOS. Nie mam pojęcia, pewnie sprawdzę to, jak pojawią się nowe BIOSy, a być może uda mi się zmienić płytę na platformę testową na Asusa, bo tam wiem, że nie jedna osoba była w stanie uzyskać taktowanie pamięci RAM cztery tysiące lub też wyżej z dzielnikami jeden do jeden do jeden. Także zobaczymy. Tak czy inaczej, przy takich ustawieniach O C, czyli cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt megaherców na wszystkich rdzeniach, pamięci trzy tysiące siedemset trzydzieści trzy C L czternaście. Zobaczcie, jak wyglądały wyniki w porównaniu do podkręconego Intela na pięć przecinek jeden gigaherca z pamięciami ustawionymi na cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć megaherców z opóźnieniami C L siedemnaście, siedemnaście, siedemnaście. Zobaczcie, że wyniki na podkręconych procesorach w wielu grach są na bardzo podobnym poziomie. W Kingdom Come Deliverance wprawdzie Intel wyprzedza A M D, czyli Ryzena o sześć i trzy dziesiąte procent, ale za to Ryzen wyprzedza Intela w Wiedźminie trzy o siedem i pół procent i w C S G O o dwadzieścia trzy procent. Także tutaj, przyznam szczerze, wyniki bardzo pozytywnie mnie zaskoczyły. I mam nadzieję, że jak w końcu doczekamy się konkretnych BIOSów, tak aby umożliwiały pracę pamięci z Ryzenami na poziomie cztery tysiące lub też wyższym, no to w tym momencie możemy spodziewać się tego, że Ryzen będzie wydajniejszy w każdej praktycznie grze od Intela po O C. No dobrze, a jak zatem wypada Ryzen pięć tysięcy sześćset względem Ryzena trzy tysiące sześćset i Intela dziesięć tysięcy sześćset K? W zastosowaniach profesjonalnych w porównaniu do starej R pięć jest to dziewiętnaście i sześć dziesiątych procent i w porównaniu do Intela dziesięć tysięcy sześćset K jest to prawie siedemnaście procent. Jeżeli chodzi natomiast o gry, względem Ryzena trzy tysiące sześćset jest to średnio dwadzieścia dziewięć i trzy dziesiąte procent. I warto zwrócić uwagę, że ta przewaga w żadnej z gier nie spadała poniżej dwudziestu procent. W porównaniu do dziesięć tysięcy sześćset K Ryzen wyprzedza go o średnio dziewięć i sześć dziesiątych procent. Jasne, że tutaj największy wpływ na cały wynik miał C S G O, co nie zmienia faktu, że w każdej grze Ryzen był od Intela wydajniejszy. Co do ceny Ryzena pięć tysięcy sześćset X, jak pewnie wiecie, wyceniony on został na tysiąc pięćset złotych. pięć stów drożej od Ryzena trzy tysiące sześćset i trzy i pół stówy drożej od Intela dziesięć tysięcy sześćset K F. Także biorąc pod uwagę wzrosty wydajności, czyli przypomnę, około trzydzieści procent lepiej od Ryzena pięć trzy tysiące sześćset i około dziesięć procent lepiej od Intela dziesięć tysięcy sześćset K F, no mogłoby się wydawać, że nie jest to zbyt opłacalny deal, ale zerknijcie teraz na procentową różnicę wydajności między Ryzenem trzy tysiące siedemset X, który kosztuje podobne pieniądze, bo tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych, i tutaj pięć tysięcy sześćset X wyprzedza go średnio o dwadzieścia procent. I zerknijcie jeszcze na porównanie w stosunku do Intela i siedem dziesięć tysięcy siedemset K, kosztującego prawie trzy stówy więcej od Ryzena. Tutaj wprawdzie w pięciu grach Ryzen przegrywa, ale jest to niewielka różnica, bo zaledwie dwa i osiem dziesiątych procent. W jednej grze można uznać, że mamy remis, jest to Wiedźmin trzy, i w C S G O Intel przegrywa o dwadzieścia siedem procent. I to moim zdaniem pokazuje, że nawet w cenie tysiąc pięćset złotych Ryzen pięć tysięcy sześćset X jest ciekawą propozycją. Weźcie pod uwagę jeszcze jedną rzecz, że gdybyście chcieli za dwa trzy lata zmienić coś na wydajniejszy procesor dwunasto-szesnastordzeniowy, to będzie to możliwe bez konieczności zmiany platformy. No i mam nadzieję, że na rynku pojawią się niedługo Ryzen trzy tysiące sześćset bez dopisku X, będą z pewnością tańsze i mogą się okazać hitem sprzedażowym. Na dzisiaj to byłoby tyle, także jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Napiszcie też koniecznie, co sądzicie na temat nowego Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset X. Ciekawy jestem Waszych opinii. Linka do procesora macie w opisie tego filmu. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.